Działdowo, miasto znane z pasji do koszykówki, ponownie stało się areną rywalizacji młodych talentów podczas turnieju Sokół Cup dwa tysiące dwadzieścia cztery.
W tym roku gramy w trzech kategoriach. Pierwsza kategoria to dziewczęta rocznik dwa tysiące dziesięć, druga kategoria chłopcy dwa tysiące dziesięć i dziewczęta dwa tysiące dwanaście. Łącznie dwadzieścia zespołów, około trzystu koszykarzy. Mecze rozgrywamy na dwóch halach, na hali S P cztery Działdowo oraz gościnnie na hali zespołu szkół, szkół numer jeden. Do rozegrania mamy pięćdziesiąt spotkań przez trzy dni, więc jest tego grania sporo, od rana, od ósmej praktycznie do dwudziestej pierwszej, obie hale tętnią życiem. Mecze gramy cztery razy osiem, więc w, w okolicach godziny trwa jeden mecz. No i co, tradycyjnie, dużo sportowej zabawy, dużo nowych znajomości. Turniej oczywiście może odbyć się e, dzięki wsparciu e, naszych lokalnych przedsiębiorców, dzięki wsparciu miasta, powiatu, ale także właśnie dzięki wsparciu szkoły jednej i drugiej. Bardzo serdecznie dziękuję dyrektorom obu szkół za to, że możemy e, gościć na sali sportowej. Najwięcej drużyn mamy z Podlasia. Śmiejemy się wszyscy, że zespoły z Podlasia bardzo lubią do nas przyjeżdżać i rozgrywać swoje prywatne mistrzostwa Podlasia w Działdowie. Ale oprócz tego Warszawa, Trójmiasto, Elbląg, yy, najdalsza drużyna jest z Zachodniopomorskiego, z Białogardu, więc około pięćset kilometrów mają do nas. Działdowo zawsze, zawsze słynęło z tego, że było yy, kuźnią koszykówki, młodzieżowej szczególnie. Może nie przekładało się to gdzieś na sukcesy klubowe dalej, ale przez wiele lat w działdowskich szkołach odbywały się różnego rodzaju ogólnopolskie turnieje koszykówki. No i my, kiedy rozpoczęliśmy pracę w klasach sportowych, też chcieliśmy mieć swój turniej. I to się zrodziło piętnaście lat temu, więc piętnasta edycja turnieju letniego. Oprócz tego mamy jeszcze sześć edycji turniejów zimowych, więc łącznie już dwadzieścia jeden turniejów e, mamy zorganizowanych. E, no szkoda, że nie mamy klas sportowych u nas w szkole, bo zdecydowanie łatwiej jest wtedy ze szkoleniem. Bazujemy tylko na, na dwa razy w tygodniu zajęcia, na zajęciach pozalekcyjnych, więc nie jest nam łatwo konkurować z klubami miejskimi, które przyjeżdżają do nas, które zrzeszają często zawodników z wielu różnych szkół w miejskim klubie. My rywalizujemy tutaj na bazie praktycznie dwóch klas podstawowych, więc tym bardziej chwała dla, dla naszych dziewczyn, że podejmują się rywalizacji z dużo lepszymi zespołami. W kategorii chłopców do tej pory naszym chłopcom udało się wygrać jeden mecz. Dziewczęta niestety na razie przyjmują srogie baty od lepszych, od lepszych drużyn. W kategorii młodszych dziewcząt w dwa dwanaście udało się wygrać też jeden mecz z, z drużyną z Warszawy.
Czyli ewidentnie brak klas sportowych.
Na to wychodzi. No, na W F-ie nie jesteśmy w stanie nauczyć dzieci grać w koszykówkę. Możemy się bawić z nimi w koszykówkę, a jeżeli mamy zajęcia pozalekcyjne, całą halę do dyspozycji regularnie trzy razy w tygodniu, to wtedy jest szansa czegoś nauczyć. Jest wiele działdowskich firm, które nam co roku pomagają, więc bardzo serdecznie chciałem wszystkim firmom, które przyczyniły się, przyłożyły swoją cegiełkę mniejszą, większą do tego, aby, aby wspomóc nas trochę tutaj w organizacji. Nie będę teraz wymieniał tutaj nazw może firm, bo to zbyt dużo tego wszystkiego jest, ale, ale bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.
Turniej, który odbył się w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer cztery, był świętem sportu, gdzie młodzi zawodnicy i zawodniczki mieli okazję nie tylko rywalizować, ale również nawiązywać nowe znajomości i uczyć się od siebie nawzajem. Zacięte mecze, pełne emocjonujących akcji i niezapomnianych momentów dostarczyły kibicom wielu wrażeń. Do zobaczenia za rok.